Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w 22 odcinku z kariery naszego zawodnika w NBA 2K21. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać ostatni mecz przed weekendem All Star. Zostałem wybrany do turnieju wsadów i zostałem wybrany do rzutów za 3. Przesymulowałem kilka gier, zagrałem też kilka. Póki co mamy rekord 44 zwycięstwa i 9 przegranych. Chcę wam przypomnieć o tym, że jeżeli jesteście podekscytowani na weekend All Star w następnych 2 tygodniach, żebyście zostawili lajka i żebyście też komentowali jakieś propozycje. No i w dodatku chcę wam przypomnieć jeszcze o tym, że będzie giveaway na 1000 subskrypcji i naprawdę powoli się już zbliżamy do tego celu 1000 subskrypcji. I w momencie, kiedy przekroczymy 1000 subskrypcji, ja będę losował dwóch zwycięzców. Dobra, teraz możemy przejść do meczu. Ja wam życzę powodzenia. No i zostawcie lajka i subskrypcję, jeżeli podoba wam się materiał na kanale. Dobra, zaczynamy już mecz. LeBron już do nas podaje. My mamy Gary Harrisa przy sobie.
Here's Davis.
No i już mamy pierwszą asystę po podaniu do Anthony'ego Davisa.
Good for the basket. Starting off 1 for 1 with win against San Antonio, looking to carry that into this one.
Ale my naprawdę solidnie zaczynamy już ten mecz. Teraz Gary Harris.
And well, it's easy to <laughs> score when you're facing.
Here's Junior, following the basket by Paul Millsap. Good on the triple.
No i trójka pięknie nad Harrisem.
It works well there. Not much resistance.
You saw him with 29 points last game. Count that one. Floats it up for Jay.
No i co za alley-oop do LeBrona teraz
An emphatic alley-oop jam.
Even now, LeBron is incredibly explosive.
od Rondo.
And for all of basketball as well.
No i alley-oop do LeBrona kolejny, tym razem nie od Rondo, tylko od nas.
And Shaq at LSU, it was clear right away that you were ready for the NBA.
It's just something that you really can't substitute.
No i na zielono kolejna trójeczka, tak jest.
And so, you know, I'd like to see.
Zbiera zbiórkę.
The ball into the right hand, but usually he drops those in between jumpers.
My pod kosz, wsad, już mamy 10 punktów na koncie.
Craig, he has shown his worth and is gaining traction in the awards race.
No i kolejny alley-oop do JaVale'a McGee.
The standard of what a great player should be. And
A championship is a championship no matter.
No i kolejna trójka, to już była naprawdę głęboka trójka.
no matter what. And
Russell's got 11, but most people would say Michael getting 6 in his
Outside for Murray.
Murray niestety trafia za 3.
Good. And Harris gets the assist. Pass to Harris. The shot. And it's good.
junior to be rookie of the year before the season. But
Kevin, because we were determined to go 16-0, and he didn't double team Allen Iverson in that game.
No i próba za 3, znowu nie wpada. Dwight ze zbiórką, no i pakuje piłkę do kosza. Alley-oop tym razem do Harrisona Barnesa, no i
By Barnes.
Your prototypical wing, Barnes has the ability to fly, plus the length to finish off lobs.
jest kolejny alley-oop. Tym razem do naszego nowego kolegi w zespole.
McGee's checked in for Howard. Anthony Davis got
Terrible around Anthony Davis. He's remarkable at using his length.
No i co za alley-oop do Anthony'ego Davisa teraz.
Terrific.
Well, didn't they take Christian Laettner?
No i co za alley-oop teraz tym razem
Yeah, they take Laettner, but I want to keep World Gold
Today, and there is a glaring discrepancy between these two teams in that area.
do Caldwella Pope'a za 3, tak jest. Kolejna asysta.
defensive play.
No i teraz
Gary Payton back, and he says, whoa, that's
Doug, that would have won the slam dunk.
My poprosiliśmy o alley-oopa i go skończyliśmy.
Percentage scored. I mean, his movement has to be better. He has to find the time to do it. I mean, when they're needing to fight
No i kolejny alley-oop, to jest po prostu noc alley-oopów.
And Davis throws it down.
In Europe, players can exactly.
Takeover, no i podanie do LeBrona, on od razu alley-oop do Anthony'ego Davisa.
Will things get closer to that, you think, in the U.S.?
Jump ball, wygrywamy jump ball.
James finds Barnes. The three ball.
I za 3 na zielono.
And Junior with the bat. Here's Junior.
Nie zostawia mi tyle miejsca.
And again, Los Angeles with the triple.
Kolejna trójeczka. Kolejna asysta, już 12 w tym meczu. Co się dzieje?
They're getting
three, not one of them.
Kolejna próba za 3.
Ain't
Znowu wpada.
Okay, well, let's go down.
Outcome tonight. Kevin?
Thank you, David. You're right. He was a one-man wrecking crew in that one.
Znowu zostałem otwarty, no i siódma trójka na 10 rzutów.
Yeah, he was not going to let them lose that game. 30s. The impact he's had on this.
Against Murray. Outside for Millsap. Good in the assist.
If you ask me. If they've got a can't miss play, now's the time to break the glass and pull it out.
Za 3 tym razem wpada ósma trójka w tym meczu.
Talk about you just hate to miss when you get those kinds of bunnies.
No i próbujemy za 3, jest dziewiąta trójka w tym meczu.
And that one's good, Junior Lakers. Kentavious Caldwell-Pope comes in for LeBron. Next up on the schedule, the Grizzlies. That'll be a home game.
No i jest 10. tym razem.
That's the first to stop the run. And he's good on 5 of 12 from the field since the third quarter got underway. Dozier passes to Murray. And again, their shots to drop in the second half up to this point, going 7.
His teammate.
And Murray, here we go. And a green, a floater, and it's good on the...
No i w tym momencie prowadzimy chyba 130 coś do 70.
And a quick look now at the State Farm assist of the game.
Zobaczymy sobie teraz asystę meczu.
Yeah, an easy choice tonight.
Mam nadzieję, że to jest LeBrona do mnie na alley-oop.
Look at the precision on this pass. Put it on a platter for him.
Tak jest. Pięknie to wyglądało i to, że w końcu byłem w stanie wykończyć alley-oopa.
Yeah, he put it on a platter and it was served cold. And I love the poise, the decisive.
Dobra, symulujemy sobie jeszcze może do wejścia jeden raz na boisko, ale nie, nie wchodzimy na boisko już w czwartej kwarcie.
So it's Los Angeles winning this one easily. This crowd was stunned by the manner in which their team was dismantled.
Ostatecznie wygrywamy 160 do 106.
You know what? Shocking. I don't care what the matchup is.
Prawie 20 tysięcy fanów zarobionych w tym meczu.
You never expect a road team to come in and just cruise the kind of
Co prawda, co za mecz. 10 trójek, 42 punkty, 11 zbiórek, 17 asyst.
This is Kevin Harlan saying thanks for watching. So long.
No to są po prostu, nie wiem co powiedzieć, jeżeli chodzi o te statystyki. No, jak na rookie, jak na zawodnika w pierwszym sezonie, no to są, nie wiem czy to nie są czasem nawet statystyki lepsze niż Luka Doncic w jego pierwszym sezonie. Wiecie co, dam sobie tutaj fast break finisher, dlatego że to nam zdecydowanie podwyższy takeover, jeżeli zrobimy wsad przy fast breaku. Dobra, mamy jakieś pieniądze do odebrania od Archiego.
Ale dobra, ja sobie tutaj zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał ten mecz przeciwko Denver Nuggets. I teraz pytanie. Tak, będziemy grać w meczu Rising Stars też, więc myślę, że Rising Start i turniej trójek będzie w następnym odcinku i później turniej wsadów i mecz All Star za 2 tygodnie po prostu. Jeszcze raz, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, zostawcie lajka, zostawcie też subskrypcję. Ja się będę z wami widział w następnym odcinku, no i nie zapomnijcie o giveaway na 1000 subskrypcji. Ja się z wami widzę za niedługo. Do zobaczyska. Cześć!